Gdzieś bardzo, bardzo daleko wędrował ktoś, na kogo czeka każde dziecko. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Zosiu, ależ tu widoki. Witam cię i wracam już do domu coś ugotować. A to mój pomocnik, pan Kracy. Do nogi, pan Kracy. Chodź, przyjacielu, bo jestem bardzo głodny. Zosiu, zaraz coś upichcimy. Masełko, ziu. A co my tu jeszcze mamy? Hmm. Ach ty, elfie łakomcuszku. A co to? A, nowy numer wieści mikołajowych. Zosiu? O, a co to? Cały artykuł o tobie w naszej gazecie, a twoje zdjęcie na pierwszej stronie. <laughs> Niesamowite. Zobaczmy, co o tobie piszą. Ach tak. Wiem, że chodzisz do przedszkola. A tutaj twoje zdjęcie. O, ho, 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 ho. Jak zawsze perfekcyjna, stylowa, po prostu hmm, nieziemska. Napisali też, że podobno czasami nie sprzątasz swoich zabawek. Czy to prawda? Poprawisz się? Na pewno. A ja skończę gotowanie. Włączę moją muzyczkę i do roboty. I... Patrz, przyjacielu, jak to się robi. Trochę przyprawimy. Elfy to lubią. Kto jest mistrzem? A, gwiazdeczki, tak, takie gwiazdeczki są najlepsze. No to do piekarnika. A, sprawdzę tylko, co jeszcze napisali w wieściach mikołajowych. Może coś o mnie? Zobaczmy. O, są i zwycięzcy konkursu na najbardziej kochających ciebie bliskich. Poznajesz? Mamusia i tatuś oraz babcia. Och, jak oni cię kochają. Pamiętaj, aby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo kochasz. Dobrze, chodźmy już do salonu zobaczyć, co mamy w mojej księdze na twój temat. Wezmę tylko moje kakałko i idziemy.
Zaraz, zaraz. Gdzieś tu była księga o naszym gościu. Gdzie? O, czy to właśnie tego szukam? Zobaczmy. O, przecież to są zdjęcia z mojego dzieciństwa. <laughs> Ale o tym może innym razem. Zosiu, zaraz coś na to poradzimy. To moja biblioteka. Tu każdy ma swoją księgę. Zobaczmy twoją. Zerknijmy, co my tu o tobie mamy. Zosiu, masz już pięć lat. Podobno bardzo lubisz chodzić na basen. Chciałbym cię pochwalić za to, że pięknie rysujesz. Wiem też, że byłaś w tym roku nad morzem. Widzę jeszcze takie specjalne zalecenie dla ciebie. Bądź zawsze taka, jaka jesteś. Dobrze, a teraz zobaczmy, czy jesteś na mojej liście grzecznych dzieci. Brawo, jest twoje zdjęcie, co znaczy, że jesteś na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. O, a tutaj mam zdjęcie twojego prezentu. Już nie mogę się doczekać, jak ci go przywiozę. Zobaczmy, co tam jeszcze w księdze mamy napis. O, a co to za dym, a? Hmm, czyżby to były moje pierniczki? Hmm. Ach, może nie wszystko stracone. Zobaczmy. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Się porobiło. A, nie wiem, czy coś z tego będzie. Chyba jednak kiepski ze mnie kucharz. Może zrobię to, co potrafię najlepiej. Zacznę rozwozić prezenty. <laughs> Tak. No dobrze, czas ruszać. O, kochane elfy, gotowi na podróż? A, idealnie. A, i, A teraz uruchomimy moje sanie. Aha. No dobrze, to już najwyższy czas na podróż dookoła świata. Prezenty zapakowane, tylko przydałby się jeszcze jakiś prowiant. Kochane elfy. Zosiu, nie widzieliście może gdzieś mojego słoja z ciasteczkami? Ach, no tak, coś widziałem, jak znikały ze stolika. Dobrze, sprawdzę jeszcze tylko, gdzie mam lecieć z prezentami. Hmm, zaraz, zaraz. O, to tutaj mieszkasz, prawda? Teraz to już na pewno do ciebie trafię. Ruszajmy. Cała naprzód, Rudolf. O, pa, pa! Zosiu, zaraz, zaraz, czy ja wszystko wziąłem? O, zapomniałem o twoim prezencie. Spokojnie, coś na to poradzimy. Mam na to sposób. O, proszę, proszę, wszystkie brakujące prezenty do mnie. Szybko, szybko. A, chyba wszystko. Dobrze, prezenty spakowane, ale coś bym przekąsił. A? O, o, a co to? Pasażer na gapę? A, jestem uratowany! Ha, ha, wesołych świąt! Pa, pa!
Tis the season to be jolly.